I ostatnio Patrycja mówi do mnie, że chciałaby do Dubaju polecieć, no ale finansowo mówi, że nie może pozwolić sobie na to. Ale mówię do niej tak, jak będzie za rok gala TikTok Awards i jak zaproszą nas, bo o ile w ogóle nas zaproszą, to cię zawiozę i przywiozę. I się zgodziła, cieszyła się. To jest jedyna obraza. Dobra, jeżeli Patrycja mnie obrażała tam wcześniej, była ta tam drama jeden czy drugi raz, okej, też powiedziałam coś tam, ale później mi się pogodziły, no i git. A jaką mam pewność, przepraszam bardzo, że teraz Patrycja nie będzie znowu jutro zmanipulowana przez kogoś i mi powie, Klaudia, już nie chcę z tobą nic wspólnego. Tak samo jak Eryk i wszyscy inni ludzie, którzy mi wbili szpilkę w moje serce. Rok się skończył, a ja dalej jestem zdenerwowana. Dalej jestem smutna. Kogoś to obchodzi? Mało kogo.
No nie no, musisz utworzyć kolejną zbiórkę i do Dubaju lecieć, bo to jest twoja, to jest twoja terapia, nie?
Ja nie muszę robić żadnej zbiórki. Nie, ja mam pieniądze jakie takie. Nie jestem jeszcze milionerką, ale polecę sobie, nie ma problemu. Na wycieczkę.
No jak to? No pokazać ci wszystkie screeny zbiórki, jak po zbiórce robiłaś?
Ale co mnie to obchodzi? Ja zgodnie z prawem poleciałam do Dubaju i to, co miałam zrobić, zrobiłam. Potem kupiłam sobie te rzeczy, które miałam kupić i tyle.
No zbierałaś na Dubaj, bo to terapia, później niby na terapeutę, niby później na telefon. Ja to bym się wstydziła zbierać.
No i właśnie kupiłam wszystko to, co opisałam, czyli zgodnie z prawem zrobiłam. Nie dam sobie wmówić, że kogoś wyrobiłam. O, tyle w temacie.
No ale ja to bym się wstydziła. Idź sobie zarób, a nie zbieraj, twórz zbiórki, wołaj ludzi, że ty taka biedna. Mówisz, że ja nie mam co robić.
Wstyd, ja uważam, że
Mówisz, że ja nie mam co robić, a powiem ci w przeciwieństwie do ciebie, to ciężko pracuję.
no to wspaniale. Jeżeli pani tak ciężko pracuje, to może skupić się teraz lepiej na pracy niż obrażać mnie albo dowalać się, bo my się nawet nie znamy.
Ale ty też, ale ty też, ty też obrażasz.
Ty też obrażasz. Tak.
Ale kogo ostatnio obrażałam wprost? Ja mam gdzieś wasze multikonta, to może każdy założyć. A jeżeli macie jakieś dowody, to wystarczy pójść do organu ścigania, namierzą i przeprosicie mnie za to.
Ty masz więcej kont, ty masz więcej. Mamy, mamy.
Mamy!
To idźcie. Jakie macie? To macie.
Wkrótce, wkrótce, wkrótce się obudzisz w końcu.
No i zobaczysz wtedy.
Się dowiedzą.
Z ręką w nocniku.
Klaudia, problemem nie jest to, co ty robisz na oficjalnym koncie, tylko że ty zakładasz po prostu dziesiątki multików i z nich obrażasz, więc
Obudzę się, tak. No i mówić frajerowi i dalej to samo. Czemu na
O.
A ty teraz nie obrażasz?
imprezie nie miał, że...
Ty wiesz, znasz definicję frajera, a ty nie jesteś frajerką,
No.
Oczywiście, że znam.
skoro robisz ludzi, skoro
No.
Oczywiście.
tworzysz zbiórka za zbiórką, że taka biedna, a później mówisz, wpierdoliłam cztery te Big Maci czy chuj, to ja to bym się wstydziła.
Tak. No.
Ja to bym w ogóle nie zjadła jednego, a co dopiero cztery.
Jak świnia. Kto to słyszał, że kobieta tyle jadła? Ja pierdolę.
Cicho.
Nie no, Grażyna, weź tam tego chłopaka trochę uciesz.
No. Już zwróciłam uwagę, że się nie odzywał.
wiesz, Klaudia, ty możesz teraz tak mówić, no bo ty masz multiki, znaczy zakładajmy, że masz te multiki i piszesz z nich, więc ty nie potrzebujesz swojego konta do pisania jakichś obelg, bo wszystko to załatwiasz sobie innymi kontami. Ja nie wiem, napiszę ci coś z mojego konta i widzisz, że to jest z mojego konta, a ty po prostu piszesz z jakiejś fundacji Oliwki.
Jak mi to udowodnisz, Przyjdziesz do mnie z tym, to pogadamy wtedy. Nie pozwalaj sobie już więcej.
Klaudia, ale to działa na twoją niekorzyść, bo ludzie to podpinają.
A za kogo ty się uważasz, Bartuś? Bartuś, słuchaj, Bartuś, przepraszam bardzo, Bartuś, to, że ty jesteś mężem Lany Del Rey, to ci nie upoważnia do tego, że możesz tutaj robić, co chcesz, tak?
Upoważnia, takie po prostu upoważnienie.
A poza tym, wiesz, wysyp sobie lepiej tą sól na te moje rany i daj mi się ten spokój.
Dobra, Klaudia, fajnie, że ubierasz to wszystko w ironię, ale też prawda jest taka, że sobie sama szkodzisz najbardziej, nie? I ta sytuacja tobie szkodzi.
Nie ma żadnej prawdy w tym temacie i to mówię ostatni raz w życiu już, że żadnej multikon nie mam, a jeżeli macie jakieś wątpliwości, to już na policję, w tym momencie. Proszę bardzo. Już. No mówię, proszę idźcie.
No nie jest wykluczone.
Idźcie, udowodnijcie mi to. Pogadamy wtedy.
Klaudia, ale ty się zamykasz w jakiejś oblężonej twierdzy.
Tak, idź. Czemu? A kto normalny A właśnie, moment, moment.
Po co ktoś
Mam pomysł, żeby
Kto
ma iść
zamknąć sprawę z
normalny...
na policję z tymi multikami?
multikontami.
Nie, przepraszam bardzo.
To ty powinnaś to załatwić.
Kto normalny udostępnia maila, który wysłałam z moimi danymi do hotelu o współpracę?
Mam pomysł.
Tam już miał problemy za to, bo wysłałam to do odpowiednich służb i czekam, bo tam do pół roku jest odpowiedź.
Po pierwsze te maile, był tam twój oficjalny mail, który miałeś na swoim profilu.
No. Tak, mail, imię, nazwisko i zdjęcie i nazwa na Instagramie to są identyfikacje danej osoby, nie tylko dane wrażliwe, wiesz?
Żadnych twoich danych nie zlikowałem. Ale to są publiczne dane, to są publiczne dane. Słuchaj, to są publiczne dane, które masz na profilu.
Nie ma znaczenia. Jeżeli ja jestem rozpoznawalna pod nazwą Claudita, Travel with Claudia czy ktokolwiek, to jest to jako ja, jako osoba.
Chcę powiedzieć.
Nie musi być tam numer PESEL, tam nie musi być numer paszportu, tylko to też jest również moje dane.
Ale czy ty myślisz, że nazwa na Instagramie to jest dana jakaś wrażliwa?
Ośmieszyłeś mnie? Tak, a skąd miałeś maila z hotelu, który ma za zadanie chronić dane?
A to nie jest twoja sprawa.
No to jest normalne twoim zdaniem, że osoba, która ma dostęp w hotelu, gdzie są dane wrażliwe ludzi, dostęp do hejtera jakiegoś wysłała mu maila z propozycją współpracy?
Dobra, Dominik chce coś powiedzieć, dajmy mu dojść do głosu.
Ej, mam pomysł na te multikonta. Jeżeli Klaudia, chcesz zamknąć ten temat, to jest taka opcja na Instagramie, teraz sobie przypomniałem, że jak wejdziesz na swój profil główny, to masz pokazane, jakie konto masz podpięte, do jakich masz dostęp.
No.
Jakbyś im rzuciła screena takiego, to może by chociaż i by wiedzieli, że ty masz tylko dostęp do tych kont.
No mam.
Wiesz, o co chodzi? I to byłoby chyba takie wiarygodne, nie? I by ludzie wiedzieli, że te konta nie są Klaudii.
No jest to jakieś rozwiązanie, no tylko Klaudia ma parę telefonów, ale no to jest jakiś, przynajmniej jakiś pomysł, nie? I na TikToku to samo mogłabyś pokazać, czy nie masz podpiętych jakichś oliwek w innych fundacji.
Może w końcu ludzie by przestali gadać.
Nie będę tłumaczyła jakimś ludziom obcym z internetu, czy Ola Nowak, czy Little Monster, czy Mafeszem się tłumaczyły, miałyby was gdzieś, ale ja chcę oczyścić swoje dobre imię.
Po pierwsze, Klaudia, nie jesteś ani Olą Nowak, ani Ma Fashion. Po drugie, one nie zmagają się z takimi problemami, bo ich nie kreują.
No pewnie się nie zmagają. One siedzą cały rok na jachtach i się cieszą życiem, a ja mam tylko problemy całe życie. Więc odwalcie się w końcu, proszę was.
Klaudia, sama kreujesz te problemy, sama kreujesz.
Weź się za normalną pracę, to nie będziesz miała problemu.
Nie twórz tych multików, to nie będzie problemów.
Ten Dominik teraz nie wiem, co on w ogóle kreuje. Nie wiem.
Znaczy ja nic nie kreuję, ja tylko po prostu szukam rozwiązania.
Jak ty nie kreujesz? Obgadywaliście mnie już od pół godziny.
Nie jakie pół godziny, jak ja byłem cały czas z Patrycją, co ty gadasz?
Jasne.
Jak ja tutaj wszedłem, Bartek dołączył na okienko.
Nie, powiem tak, bez tego ci idzie świetnie, więc nie musisz robić takiego czegoś.
Ale ja nic nie robię, Klaudia. Ja po prostu szukam, odpowiedzi,
No robisz, no robisz. Łączysz się z nim jak rysownik. Jak rysownik, to samo jest.
bo mi się tutaj za dużo rzeczy nie klei.
No to trudno. Ja nie jestem klejem, żeby się przyklejać do ludzi.
No właśnie, ja chcę co sobie wszystko powyjaśniać, bo ja nie wiem, o co come on, a nie chcę mieć z tobą żadnej spiny.
Co takiego masz wyjaśniać ze mną? Co masz wyjaśniać ze mną? Coś takiego stało? Bo nie wiem.
No właśnie te dziwne wiadomości.
No i co mnie to obchodzi? Chyba znasz sytuację, odkąd mnie znasz, od pół roku.
No znam dużo sytuacji, ale coraz więcej opinii się w przestrzeni publicznej tutaj pojawia i które są...
No właśnie, tak samo jak Eryczek zmienił zdanie o mnie i mnie zostawił, masz rację.
No ale czemu nie możesz się pogodzić z tym, że cię zostawił?
Bo to nie jest z powodu tego, co ja robię, tylko z tego, co ludzie mówią. A on mnie znał osobiście i czuł się ze mną szczęśliwy. Był zadowolony.
Klaudia, ale on jest dorosły. To nie jest dziecko.
Nie, dobra.
Przestań obwiniać wszystkich innych za twoje błędy.
Klaudia, hej Klaudia. Słuchaj, ja mam do ciebie jedno pytanie, możemy porozmawiać teraz, bo w końcu się złapaliśmy tutaj.
Hej, Krzyś.
Bo nie czytałaś mnie, jak byłem u ciebie na live'ach i w ogóle to teraz się udało.
No ja czytałam, co pisałeś, już wiem, jakie masz intencje. Pytaj, proszę bardzo.
Czemu? Czemu mi nie odpowiadałaś? Ja chcę tylko porozmawiać, ja tu nie będę cię wyzywał czy coś. Bo to nie jest w moim stylu, tylko chciałbym się zapytać,
Ja już stoję teraz na krawędzi tak naprawdę, bo widzę, że robi się to samo, co kiedyś już. Dobra, proszę bardzo, pytaj.
no ty, w którym momencie wyśmiewałem się z Patrycji?
Przy ostatnio, jak ja miałam urodziny, wziąłeś tam tableta czy coś i śmiałeś z nas wszystkich. Bo wysłała mi dziewczyna nagranie, więc wiesz.
Nie, nigdy w życiu.
Nieważne, mnie to nie obchodzi, wiesz, bo co tam, ty nie masz jakiegoś wpływu nie wiadomo jakiego, że się przejmowała.
Nigdy w życiu.
Więc śmiej się.
To nie pierdol Patty, że ja się z niej śmieję, okej?
Wszyscy udajecie dobrych dla niej, wszyscy udajecie dobrych dla niej, a tylko po to, że się połączy na bitewkę.
Bo...
A to ja z nią ja rozmawiam z nią prywatnie, ja ją wspieram, rozmawiam z nią
A ty co robisz? A ty co robisz? Halo, a ty co robisz?
Tak, wspierasz ją rzeczywiście.
prywatnie codziennie 2 godziny.
O 8 rano bombardujesz, żeby wyjaśniać ją, co ona nagadała.
Aha.
Ona nic nie nagadała. Ona się nic nie odzywała, a ty ją bombardujesz.
No proszę, ona dzwoni teraz do wszystkich i mówi, kiedy ja do niej dzwonię. No chorzy ludzie po prostu, nie wiem, nie ma o czym rozmawiać w ogóle.
Ona nie dzwoni, po prostu ja to ją wspieram, bo ja na przykład nie mam potrzeb, żeby się łączyć na bitwy i się nie łączę.
No dobrze, też nie muszę, no mogę, nie wiem, na miesiąc się z nią nawet nie łączyć, proszę bardzo, nie ma problemu.
Jest jakiś zwolennik Klaudii, żeby to było sprawiedliwie, że tak mamy dwóch przeciwników i zero obrony Klaudii. Jak już jest rozmowa, to niech będzie też jeszcze ktoś, kto jest za Klaudią, tak w 100%.
No to Klaudia by musiała wejść z innych swoich fake kont, żeby były więcej zwolenników Klaudii.
Nie, dobra, nie, chyba stąd wyjdę, bo to nie ma sensu, takie gadki będą.
Nie, wtedy byłoby sprawiedliwe, żeby nie było, że wiesz, że ci tutaj ludzie nachodzą wszyscy.
Klaudia miała rzeczywiście grupę na Instagramie swoich zwolenników, to dodaj kogoś może, nie?
Właśnie macie moderatorów wszyscy, więc możecie robić co chcecie.
Ja ci dam prosty przykład, Klaudia. Wczoraj jedna osoba pogratulowała bitwy wygranej Patrycji, jak z tobą tego prowadziła bitwę i napisała, że od razu mylę Klaudii nie ma. Dlaczego od razu wyciszyłaś tą osobę?
A kto to był?
No nieważne, no wiesz kogo, żeś tak, z kim tak zrobiłaś. To taki komentarz, gdzie cię nie wyzywała, tylko napisała taki komentarz i napisała Klaudii, nie wyzywała cię. Przypuszczam, że większość osób zablokowanych u Patrycji to ty zablokowałaś, żeby miała mniejszą oglądalność.
Chyba żartujesz, ja jestem tam moderatorką od tygodnia i zablokowałam może jedną osobę i wyciszyłam dwie.
Nie, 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 nie. Nie, tam widać kogo kto blokuje. Tam Klaudia nikogo nie blokuje. Tam nikogo nie zablokowała. Patrycja zablokowała w ilości hurtowej 10 tysięcy osób. I teraz ma problem z odblokowaniem. Klaudia nie blokowała.
Przeczytaj to, tu dostałam taką prośbę, żeby przeczytać Klaudii na głos. Wnuczka, wyłącz telefon, daj nam spać, my się poddajemy.
To są zwykłe żarty jakiegoś kretyna następnego.
A Patty jest z nami.
Hejka, Patrycja.
Dodaj Patrycję może, co?
A Patrycja, dodaj, znaczy przyjdź.
To musiałaby wysłać.
Poznamy twoje zdanie.
Czekajcie, wyślę zaproszenie. Lepiej byśmy bitwy zrobili w czwórkę, byśmy chociaż pieniądze mieli, a tak na okienkach to siedzimy jak takie biedaki.
Ale to ja bym musiała zrobić live'a.
Szczerze mówiąc. <laughs> Ale ja zawsze mówię szczerze. No Patrycja nie przyjmuje.
Tu napisała Grażyna zazdrości <laughs> popularności, ale ja nie szukam popularności, tak się składa. Bo ja nie robię live'ów, nie.
Czy też znasz Dominika, jakbyś chciała, to byś się z nim łączyła na bitwy, bo się dobrze znacie i w realu, i w internecie.
No to ktoś mi napisał, także, że zazdroszczę popularności.
Nie, Patty nie doda się. Patty się nie doda. Nie da rady teraz.
Pewnie ktoś od Klaudelizy.
Ale nie wiem czemu to Sofii czy coś tam ma zdjęcie w profilu Zakolaka. To pewnie jakieś fake konto, nie?
O Boże, jestem za kolakiem.
No to dajmy za Kolaka.
No.
On się wypowie.
Ty, Klaudia, a co z twoją pracą w call center?
Teraz pracuję tylko na pół etatu.
O.
Czyli mniej godzin.
Dzięki, Sławek. Dziękuję. Nie mam żadnych współprac z dziewczynami aktualnie. Nie, nie, nie. Zakończyliśmy wszystkie współpracę w zeszłym roku. Sklep zamknęliśmy. Teraz tam produkty Patrycji będzie sprzedawała pewna inna dziewczyna.
Nie no, z tą pracą Klaudia nie kłamie. Ja wiem, że Klaudia pracuje. Nie wmawiajcie tutaj, że Klaudia nie pracuje.
Jak wiedzą lepiej, to nie będę ich przekonywać.
Pracowałem w bardzo, bardzo podobnej firmie co Klaudia i wiem, jak to wygląda.
Jaka cicha bohaterka, bo tu ktoś napisał, Grażyna, jaka cicha bohaterka, bo ja nie wiem, jest głośniej, macie pretensje, że rynsztok i tak dalej. Siedzę cicho, pretensje, że jestem cichą bohaterką. Ja nie szukam po pierwsze, żeby być bohaterką. Nie, że się dzisiaj czuję bardzo.
Dobra, czy temat zakończony? Wracamy do normalnego live'a?
Zapomnij.
Zapomnij.
Sytuacja jest trudna.
No jak ja tak, czekaj, a drugie było tato wyrabia jak testerka. No, jest.
Zakończcie tą sprawę z sobą i zablokujcie się nawzajem, tak będzie najlepiej. Nie będziecie musieli.
Ale Klaudia mnie zablokowała, także no nie ma problemu, tak?
Spotkamy się w
Czy Klaudia cię zablokowała i widzicie swoje komentarze nawzajem?
Ja nie wiem, bo mnie, ale to mnie przysyłają ludzie te komentarze, screeny.
Widzimy. Ja dodałam tam na Instagramie przecież, że mam jedno konto.
To mi ludzie wysyłają to wszystko. Przecież ja już nie wchodzę na Klaudii konto. 500 osób. Wiesz co?
No właśnie, bo to już tak nie wiem, czy jest sens dalej gadać. Czy tam siedzieć w ciszy. Czekać, bo ktoś coś chce.